Agnieszka Kaczorowska-Pela, znana szerokiej publiczności z roli w popularnym serialu Klan, od zawsze miała inne zawodowe ambicje, które wykraczały poza ekran telewizyjny. Aktorstwo w serialu traktowała przede wszystkim jako sposób na finansowanie swojej prawdziwej pasji, tańca towarzyskiego. W młodości, zainspirowana marzeniami o karierze scenicznej, Agnieszka nawet próbowała swoich sił w prestiżowej szkole teatralnej w Warszawie, lecz niestety nie przekonała komisji egzaminacyjnej do swojego talentu. Mimo to, nie poddała się i kontynuowała swoją artystyczną drogę. Dzisiaj wiadomo, że jej determinacja przyniosła owoce w zupełnie innym obszarze. Agnieszka nie tylko osiągnęła sukces jako tancerka, ale także zdobyła tytuły mistrzyni świata w tańcach latynoamerykańskich oraz dwukrotnie triumfowała w Mistrzostwach Polski. Jej zawodowe życie pełne jest zwycięstw i osiągnięć, które byłyby niemożliwe bez wsparcia, jakie dawała jej rola w Klanie. W rozmowie dla Vivy Agnieszka przyznała: nie wyobrażam sobie życia bez tańca. Taniec towarzyski to drogi sport. Trzeba opłacić treningi, lekcje indywidualne, wyjazdy na turnieje i obozy. Stroje są drogie, a buty do tańca szybko się niszczą. Niektórzy mają taką determinację, że układają pod to całe życie. Mnie taką możliwość dał Klan. To wyznanie pokazuje, jak różnorodne mogą być drogi do realizacji marzeń i jak ważne jest wykorzystanie każdej szansy, nawet jeśli nie jest to bezpośrednia droga do celu. W dwa tysiące trzynastym roku podjęła decyzję o zdaniu do szkoły aktorskiej, co miało pozwolić jej na rozwój i pokazanie się z innej strony niż dotychczas. Jak powiedziała w programie Kuby Wojewódzkiego, chcę zdawać do szkoły aktorskiej. Pokazać, że potrafię więcej. Zaprezentować swoje możliwości z różnych stron, żeby nie być tylko tą grzeczną Bożenką. Marzę, żeby zagrać mocny charakter. To jakieś wyzwanie. Agnieszka chciała udowodnić, że jest w stanie wcielać się w bardziej złożone i wymagające role. szesnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, gdy stanęła przed komisją egzaminacyjną, jej marzenia o aktorskim wykształceniu napotkały na przeszkodę. Mimo swojego doświadczenia i publicznego wizerunku, nie udało jej się przekonać komisji do swojego talentu. Śliczna twarz i znane nazwisko nie wystarczyły, by zyskać miejsce w szkole. Jednak Agnieszka nie postrzegała tego doświadczenia jako porażki, lecz jako ważną lekcję i kolejny krok w jej artystycznej drodze.
To podejście świadczy o jej determinacji i gotowości do przyjmowania wyzwań, niezależnie od trudności. Przez całą swoją karierę Agnieszka Kaczorowska-Pela udowadniała, że prawdziwa pasja i ciężka praca mogą prowadzić do realizacji nawet najbardziej ambitnych marzeń, a każde doświadczenie, zarówno sukces jak i niepowodzenie, stanowi cenny element rozwoju. Pomimo początkowego niepowodzenia podczas egzaminów do szkoły teatralnej, z determinacją przyjęła to doświadczenie jako cenną lekcję pokory i motywację do dalszego rozwoju. Piotr Cyrwus, który kiedyś grał jej ojca w Klanie, miał znaczący wpływ na jej edukację aktorską. Spotkania z nim, pełne rad i bezcennych lekcji, okazały się dla niej niezwykle wartościowe. Jest fantastycznym aktorem i wspaniałym człowiekiem. Wiele się od niego nauczyłam. Także tego, że porażki wzmacniają i dają kopa, żeby się rozwijać, mówiła Agnieszka w wywiadzie dla Gali. Nie tylko Piotr Cyrwus, ale również inni członkowie obsady Klanu, tacy jak Małgorzata Ostrowska, Królikowska, a nawet Daniel Olbrychski, który w tamtym czasie również występował w serialu, służyli jej pomocą i radą. Agnieszka wykorzystała te interakcje, aby pogłębić swoją wiedzę i umiejętności aktorskie. W rozmowie z Vivą Agnieszka podkreśliła wartość tych doświadczeń. Wszyscy, aktorzy, reżyserzy, operatorzy podrzucali mi cenne rady. Obcowanie z tymi ludźmi to najlepsza rzecz, jaka mogła mi się przydarzyć. To świadczy o tym, jak ważne w zawodzie aktora są nie tylko formalne edukacje, ale także nauka poprzez praktykę, obserwacje i rozmowy z doświadczonymi praktykami. Jej droga zawodowa nie była prosta, pełna była wysiłków na rzecz rozwoju swojego warsztatu aktorskiego, co potwierdzała chęć nauki i zdobycia uznania w branży. Mówiła, chcę iść do szkoły aktorskiej, żeby nikt nie zarzucił mi, że przed kamerą tylko dobrze się bawię. Chociaż w jednym z momentów swojej kariery była bliska realizacji tego celu, rezygnując z rekrutacji na drugim etapie egzaminów, Agnieszka nie straciła swojego zapału. W tym roku zakończyłam rekrutację na drugim etapie egzaminów. Ale nie poddaję się. Za rok będę próbowała ponownie, ogłosiła w mediach społecznościowych. Jednakże rok później postanowiła nie kontynuować prób dostania się na studia aktorskie. Ostatecznie Agnieszka nie zrealizowała marzenia o dyplomie Akademii Teatralnej i tytule magistra sztuki aktorskiej, ale nadal pozostaje aktywna zawodowo. Kontynuuje grę w Klanie oraz występuje w spektaklach teatralnych, choć, jak sama przyznaje, na taniec ma coraz mniej czasu. Jednak to, co dla niej najważniejsze, to życie osobiste. Jestem przede wszystkim mamą i żoną, szczęśliwą, spełnioną kobietą.
Ta deklaracja podkreśla, że Agnieszka znalazła równowagę między życiem zawodowym a osobistym, ceniąc sobie szczęście i spełnienie w życiu prywatnym. Pokazuje to, jak ważne jest dla niej zadowolenie z życia rodzinnego, które stało się jej największym priorytetem.